Siemano kolano, z tej strony Hubercinka. Pewnie zgad zgadujcie, co to jest za gra. Pewnie jeszcze nie wiecie. No to to już się chyba domyślacie. W poprzednim odcinku mówiłem, że będzie seria z tej gry. Jezus Maria, jakiś nie wiem. Nie no, ja minuty nie będę czekał. Weź. Nie, nic nie wybiorę. Idź z tymi reklamami. <sighs> Ja już grałem. Ja mam ten i ten. Nie wiem, co ja robię teraz, ale ulepszam. Dobra, gramy. Z tej gry to zostawiajcie łapkę w górę. Jezus Maria, to to jest jakiś AliExpress. Nie, nic nie chcę. Idź z tym AliExpress. Ożem przegopił trochę. Aj, nie trafiłem. To nie było planowane, widzowie. No ja, nie, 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 o nie, nie, nie. Jakżeż misz to. Zbysiu to trafił. No nie, no bo to są jakieś jaja. Tak, tak, co jeszcze? Jest, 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 jest. Co to było? Jezus Maria, co jest? <laughs> Co to było? Jakie głupie reklamy. Zbysiu se podjedzie. Jest. Oj, oj, teraz ja mam przewalone. Ała no!
Jest, jest, ile H P mu zabrałem. Oj, oj. Chłop siebie samego porobił. Nie, nie. Jak ja se nie trafiłem. Już myślałem. Jest. Gram? Jest! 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 Jeśli chcecie więcej gry, tej gry, no to piszcie w komentarzach oczywiście. I lajkujcie. Pamiętajcie. Jakieś, co to jest? Odbierz. O, Kasiura. To jest BeamNG Drive, oszukana gra. To jest BeamNG Drive to jest. Jezus. Jeśli nie wiecie, widzowie, to czemu tak coś ten tegos, bo ja jem lizaka. I idealnie. Dobrze. Jest! Jest! Jak dobrze. Idealnie. Za to musicie zostawić łapkę w górę. Nie. Jak on trafił? O, o! No sobie pewnie myślał, że ma... <laughs> że ma pro, że ma prosto, no, no to, to tak nie do końca. <laughs> Na siebie samego zrzucił. Idealnie. Po tobie, Zbysiu. Ostatnie chyba dwa czy tam jeden strzał i wygrywam. Jeszcze nie trafił prawie. Giniesz. Wygrana, widzowie, tak wygląda moja wygrana. Lecimy po tysiąc sześćset subskrypcji. Subskrybujcie. Subskrybujcie, proszę. Błagam, błagam, błagam. Jej! Ui! O Jezu. <laughs> Aha. Napiszcie w komentarzach, czy wygryziecie lizaki, czy, czy, czy co z nimi robicie, bo ja gryzę. No i to...
Oj, Zbysiu! Aj! Jest. <laughs> Co to za gra? On żyje. Papa. Wygrana. Dobra, to było tak tylko na pokazanie, jak chcecie więcej z tych odcinków z tej gry, no to musicie subskrybować i lajkować i pisać komentarze. No, no i do zobaczenia w następnym odcinku. I pamiętajcie, subskrybujcie, bo lecimy po tysiąc sześćset subskrypcji. Więc do zobaczenia w następnym odcinku z tej gry. Jeśli, jeśli oczywiście zostawicie komentarz i napiszecie mi, że chcecie więcej z tej gry pod tym filmem. No, no to do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa, widzowie!